Zielona strzała, kontrapasy czy parkingi dla rowerów to tylko niektóre z osiągnięć oficera rowerowego. Zielona Góra z roku na rok staje się coraz bardziej przyjazna cyklistom, a zdaniem wielu amatorów dwóch kółek dzieje się tak dlatego, że w sprawach urzędowych mają swojego reprezentanta, co najważniejsze wybranego z własnego grona.
Bo oni sami mówili, że trochę to się nie sprawdza.
Teraz się to zmieni. Nowa propozycja magistratu jest taka, że zamiast cyklistów oficera wskażą urzędnice.
Gniota sobie nagrajcie od razu.
Będzie konkurs na to stanowisko i nowe wymagania wobec kandydata.
Nie może to być osoba przypadkowa, musi to być człowiek z odpowiednim wykształceniem. Dodatkowo musi to być osoba wyłoniona w konkursie.
Zdaniem rowerzystów sprawa ma drugie dno. Robert Górski ze Stowarzyszenia Rowerem do Przodu stawia tezę, że nowym oficerem zostanie któryś z pracowników Biura Zarządzania Drogami, które zostało zlikwidowane.
Lepiej mieć takiego biernego, miernego, ale wiernego oficera rowerowego, urzędnika, który nie będzie podskakiwał, nie będzie sprzeciwiał się wysokim krawężnikom, polbrukowi na ścieżkach, słupom i innym przeszkodom rowerowym, zamiast osoby, która dba o interes rowerzystów.
Przypominamy, że dotychczasowy oficer rowerowy Maciej Porębski pracę zakończył w grudniu. Od tamtej pory Zielona Góra nie ma oficera.